3, 2, 1. Witajcie, z tej strony Bartex. Dzisiaj nagrałem odcinek z gry Minecraft. Kolejny odcinek z gry Minecraft, tak. Tu będziemy budować, jak widzicie, mój cały ekwipunek. Będziemy budować wieżę. Taką wielką wieżę. Jakby ktoś nie widział, tyle właśnie wykopałem. Tak. O. I teraz będziemy budować. Za, nie wiem, gdzieś tutaj, gdzieś tutaj. Tutaj najlepiej. Bo to jest najlepsze miejsce, dobra. Widzimy się za chwilę. Kolejny dzień. Kolejny dzień, kolejna praca. Tak. Tutaj właśnie patrzyłem, jaka to może być wysokość. I co? Możemy przejść do tego od razu. Kopywania. Dobra. Tutaj robię tak. To będą filary. Tymczasowe. Żebym nie zginął przypadkiem. To będzie było tak. Zostawcie łapkę w górę. Subskrypcję. I komentarz. Dobijamy 500 subów. To będzie najlepiej. Bo musimy mieć 500 subów. Dlaczego? Bo chciałbym dobić. Będziemy za 1000 subów, będziemy, wiecie co robić? Live'y. Tak, będę robić live'y. Więc jak nie przeczytam wszystkich komentarzy, to przepraszam, jak nie będę odpisywać. Więc filary budowane są. Nie mam elytry, zapomniałem mieć elytrę. A to muszę jeszcze przejść grę, jeju. Grę muszę jeszcze przejść. A może, nie wiem. Za odcinkiem albo poza odcinkiem to zrobię.
Muszę skoczyć. Nie wiem, czy to się uda. Może tak, może nie. Zjem sobie na wszelki wypadek. 3. Albo jeszcze nie. Bo to musi być takie wysokie. O, dotąd gdzieś. 3, 2, 1. Oj, nie przeżyłem. Gdzieś tu leżą moje itemy na szczęście. Bo musiałem zginąć. Bo nie przemyślałem tego. Oh, zawsze nie przemyślam tego. I od razu przepraszam za mój głos. Bo jestem chory. Pewnie pytacie się, dlaczego teraz jest chory. Zaraziłem się. Nie będę wytłumaczyć kogo i takie tam. Bo to... Tak. O nie, zombie? Zapomniałem iść po to. Co to jest? O. O to właśnie mi chodziło. Jej, jaki jestem. Głupi. Nie no, nie jestem głupi. Dobra. Budujemy. Elytra bardzo by się przydała do tego pilarów. Jeju, pilarów. Jak to brzmi. Jak to brzmi. Pilary. Może najlepiej jeszcze pinadżerzy. A jaki ja jestem? Prawie by zginął.
Jolo. Jolo to jolo. A. Gdzieś dotąd powinno być. To dotąd. O, już tekstury się wczytały. Timelapse. To ma być bardzo takie fajne. Wiecie, co mi widzowie chodzi? Żeby zrobić takie też jedno. Mieć takie bardzo fajne ten. Żeby tak, takie wystające na przykład. O, właśnie o to mi chodzi. Takie wystające.